Musisz tam przejść na ten zaczep dalej, nie?
Pozwól mi najpierw skolektować kaskę.
Jebany wentylator. Kurwa, Żyd premium plus plus chodzi, kurwa, kasa do niego leci.
Co? <laughs> Jezu. Żyd premium plus plus.
Jak to sobie dajesz na klipa i będziesz innym pokazywał, to pozdrawiam widzów. <laughs> Możesz spróbować tutaj się odsunąć od nich, aż im się zjebie AI i zaczną wracać. Bo jak cię nie widzą, to oni zaczynają wracać do swojej lokalizacji. I wtedy może no.
Ale oni tu wchodzą.
Oni tutaj nie wejdą może. Spróbuj odejść dalej, bo ten jeden chuj cię widzi przez ścianę, nie wiadomo jak. Panego, no w sensie normalny stadium.
Aha, spierdolił.
A, oni se skaczą po prostu świetnie.
Nie, on nie umie wskoczyć. On jest jak ping-pong, leci lewo, prawo.
Dawaj, za niego, za niego. Chill.
Jeszcze jeden. To on mnie nie widzi.
Znowu masz ten cukierek świetny.
No świetny jest, no kurwa, kocham. Haribo jebany.
Tam jest król.
No co on widzi, kurwa? Ty, co on widzi?
Widzi świetny game design, tak mi się wydaje.
Typa, teraz trzeba mojemu pomóc. Który nie żyje.
Tam coś ci chyba zdech.
Okej. <gasps>
O kurwa. I po prostu wyceluj mu w plecy, nie musisz jakoś szczególnie przy ścianie iść nawet. Po prostu wejdź lekko za niego i próbuj.
Ja mam pomysł.
Unfazed. Ja pierdolę, wyjebany. Kurwa. Dobra, git.
Ja pierdolę, po co z dupy tak to było, naprawdę. Jezu!
O kur... Udało się w końcu.
Nienawidzę tego.
Gratulacje. Czekaj. Kurwa. Wyłączę tłumienie.
Screena zrób. <laughs> Screena zrób. Jezu, ale to gówno było. Ten boss to był taki syf.
Spokojnie, jest jeszcze jeden taki.
Aha, Jezu.
<laughs>
Powiedziałeś, że trudne jest o to, żeby
Nie ma osoby na tym świecie, której lubi.
Nie, one są łatwiejsze od tamtych.
Większy atak power masz.
Ten też spadł. From Software.
Kurwa, nie wiem.
Ej, małpa lewituje, co jest? What the monkey doing?
Kurwa, niezła małpa.
A nie, ona się trzyma drzewa.
Miałoby sens.
Jak ją jebnę? Spadła. <laughs>
<laughs> Kurwa, bro is a menace.
O, zdech. Trzy lampy. Okej. Good to know.
XD.
What the fuck? Na tym stage'u. Dobra, mogę. Ja pierdolę, człowieku, nie strasz. Nie, spierdalaj. Nie mam granulek. No i co mam zrobić? Człowieku. Chuj!